Budowa drogi krajowej dziewięćdziesiąt jeden na odcinku Tczew-Czarlin. Zgodnie z ostatnią aktualizacją umowy, wartość projektu wynosi czterdzieści jeden milionów trzysta dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt siedem złotych i siedemdziesiąt trzy grosze. W bieżącym tygodniu wykonywano następujące roboty. trzydziesty czwarty tydzień. Roboty drogowe do dnia dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Na odcinku miejskim od Alei Wojska Polskiego do ulicy Armii Krajowej strona prawa. Prace rozbiórkowe elementów dróg i ulic. Frezowanie nawierzchni. Regulacja i wymiana studzienek kanalizacji deszczowej i sanitarnej. Przeprowadzono korektę oznakowania tymczasowego zgodnie z zaleceniami G D D K I A. Układanie nowego krawężnika. Wykonanie napraw płytkich spękań poprzecznych. Odcinek czterdzieści dwa plus zero pięćdziesiąt do czterdzieści dwa plus dziewięćset czterdzieści sześć strona prawa. Kontynuacja wykonywania koryta na poszerzeniach. Przeprowadzono badania V S S na wyżej wymienionym odcinku celem określenia nośności podłoża zgodnie z wymogami S S T. Wykonanie wzmocnienia podłoża gruntem stabilizowanym cementem z dowozu. Odcinek czterdzieści pięć plus trzysta czterdzieści do czterdzieści pięć plus dziewięćset strona prawa. Kontynuacja prac związanych z przygotowaniem koryta na całej szerokości prawej jezdni pod stabilizację cementem. Wykonanie stabilizacji cementem na całym odcinku. Wykonanie podbudowy z kruszywa łamanego, zagęszczanego mechanicznie. Wykonywanie podbudowy z betonu asfaltowego. Wykonywanie zabezpieczenia nawierzchni bitumicznej siatką zbrojeniową. Zakończono odhumusowywanie poboczy i rowów. Roboty mostowe do dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Kładka pieszo-rowerowa. Wykonanie wykopów pod podpory skrajne przyczółki. Sprawdzenie zgodności warunków gruntowych poprzez sondowanie i wykonanie podłoża pod przyczółek P cztery od strony Czarlina z betonu klasy C dwanaście na piętnaście o grubości dwudziestu centymetrów. Zbrojenie i deskowanie fundamentu przyczółka P cztery. Wykonanie ścianki szczelnej na filarze P dwa. Wykonanie ścianki szczelnej na filarze P trzy. Most nad kanałem Młyńskim. Roboty rozbiórkowe na prawej stronie obiektu. Nawierzchnia jezdni wraz z izolacją. Krawężniki kamienne. Kapy chodnikowe. Balustrady stalowe. Podbudowa nad płytami przejściowymi. Frezowanie betonu płyty ustroju nośnego. Zbrojenie nad betonu płyty ustroju nośnego. Przygotowanie płyt przejściowych pod izolację zgrzewalną.